Cześć, siemano moi mili u PatAndSona, żeście zagościli. Właśnie zaczynamy dzisiaj w House Builder sobie pogramy. Tą grę w prezencie otrzymałem i na YouTube wam pokazać chciałem. Ponad rok temu wersję demonstracyjną graliśmy, na sierpień, wrzesień jakoś tak to leciało, więc ten odcinek do tej playlisty dodałem i tam y, poprzednie odcinki znaleźć możecie, a przy okazji y, progres zobaczycie, jak tam wtedy grałem, jak tam wtedy przez mikrofon rozmawiałem, jak to teraz wygląda, jak to teraz działa. Y, a więc co tu się stało? Ja już do gry wbiłem, ja już tutaj chwilę pograłem, no i statystyki. Y, dwa domy ukończyłem. Tak jest, dwa domy ukończyłem, powrót do gry. No i gramy. Gramy już kulą ziemską, zakręcamy. Jak widać, troszkę tych rzeczy tu mamy. W pełnej wersji gra wydana, więc przeze mnie jest ograna. Pierwsze oczywiście iglo stworzyć musieliśmy, ja to iglo już stworzyłem i to iglo sprzedać możemy, ale zostawimy. Druga sprawa to dom w Afryce. Domek z błota również tworzyliśmy, to w wersji demonstracyjnej było, no i teraz nowe rzeczy nam się odkryło. Nowymi rzeczami jest opis e, chata afrykańska e, w średnim e, wariancie. Tutaj do tego mamy jakieś zadania, pracę do wykonania, e, za którą gdzieś tam pewnie jakąś kasę dostaniemy. Na ten moment trzy tysiące czterysta e, I Q mamy. No ja to sobie tak przyjąłem, że I Q, no bo to taka głowa, taki mózg, szare komórki, trzy tysiące czterysta I Q mamy, no i dalej zarabiamy. Tutaj dom traperski, poziom średni, tysiąc siedemset pięćdziesiąt za niego otrzymać możemy. Tutaj dwa tysiące dwieście za afrykański, chatę afrykańską. Oba na średnim poziomie. I teraz co tu jeszcze mamy? Tu jeszcze w Ameryce. Jest to, nie wiem, dom z Bangalowa, Bangalowa, piaskownica, level piaskownica, oferta pracy, weź pracę. No, mm, wiecie co, może na początek jakiś dom zbudujemy i ten tańszy sobie tu w Azji weźmiemy, bo nic innego tutaj nie widuję. Tu jeszcze jakieś dwie prace widać też w Ameryce oferują, ale to wszystko jest dom. E, tutaj jakiś poziom mapy zero trzydzieści, no tutaj coś, nie wiem, albo z opisem coś nie tak poszło, albo jak, ale do Afryki nie, ten azjatycki, ten azjatycki tańszy wziąć, wziąć mieliśmy, więc już w tej chwili go budować zaczęliśmy. Graj teraz, zaczynamy. Czy na pewno chcesz kupić, ach, kupić ten dom? E?
Tak? G- Dom Traperski graj? A czemu ja dom zakupiłem? No ja w to po prostu nie... Ehm, niestety, tutaj jesteś zdany tylko na siebie. W y, pobliżu nie ma sklepów ani cywilizacji. Na pick-upie udało ci się przewieźć narzędzia, ale całą resztę do zbudowania tego domu musisz zorganizować sam. Trzymaj się i uważaj na niedźwiedzie. Dźwiedzie? Powodzenia, dobrej roboty. Fremont, coś ta wyśta zrobiliśta. Niedźwiedzia na mnie nasłaliśta? Okej, no i tutaj strzałkę mamy. E, mamy też podpowiedzi. Budowę domu traperskiego zaczynamy od fundamentów. Są to dobrze osadzone względem siebie na glebie belki. Belki uzyskasz ścinając pobliskie drzewa. Pamiętaj, że po ścięciu pień musi e, co? Pociąć do odpowiednich długości piłą łańcuchową, a także okorować każdą kłodę narzędziem. Wow! No dobra, skoro nam tu każą, no to mamy. Pierwszą belkę zaliczamy. Łe. I od razu całą resztę. Za długie? O ty ciulu. A piła. A bierta piła. I co tu? Oho! Nie, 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 nie. Dawaj ręczki z powrotem. Czy to już działa? Ło, działa. O, tu kolejny za długi. Ale magia. Ale magia. Łe. Czekaj, a ty tu wróć. Dobra, tu mamy, tu mamy. Jestem ciekawy, czy nam tego towaru nie zabraknie. O, o, dość ciekawie tutaj mamy. O, tu jakaś miara, dobra, bieremy. A, tu sobie zmierzyć możemy. Uhuhu. Okej, o nie, to nie. Nie, bier mnie ta miara z powrotem. No bier mnie ta miara z powrotem. Dobra, aha, bo tu teraz, hmm. Okej, tam teraz krótsze potrzebuję. Jest maszynka do korowania. Czekaj. Co? Aby... I co? Trzymam i co?
Ach, on hebluje, dobra, wokół rączki kółeczko się maluje. Ło, ale tego heblowania, łocie, kurde, panie. Co ja mam tu za wyzwanie? E, także słuchajcie, e, w House Builder czasami sobie pogramy. E, Freemontsów tutaj dobrze powspominamy. Ej, no. Robi się tata? Czy się nie robi? A, bo to jeszcze trzeba pojeżdżać. Dobra, teraz się kółeczko robi. O, dobra. O, patrzcie teraz, jak szybko wokół łapki kółeczko majstruje, kiedy ja tak sobie hebluję. Łonie, panie. O, wyheblowane, dobra, mamy to, panie. Lecimy jeszcze jednego tutaj heblowanie. Hmm, ciekawie, ciekawie nam się tu zrobiło. Dobra, teraz tak. Yy, jedną tą beleczkę, czekaj. Yy, weźmy łapeczkę. Jedną tą beleczkę tu postawimy. Lejeń! O, lejenie tu latają! O! Yy, dobra, teraz tak, weźmy... Co tu, miarę. Miarę wziąć chciałem. Czy ja wysokość pozmierzałem? trzydzieści centymetrów? Może trzydzieści by było. Czekaj. Hmm. Czy on mierzy te wysokości, czy nie? O, tu pięćdziesiąt mamy, a tu trzydzieści raczej. Chyba tak to by leciało. Co by tu kurna nie było mało. czterdzieści chyba nawet. Coś mi się tak... Chociaż nie, on pod... Kurde, nie wiem. Mm, dobra, chyba na pół tą belkę. A tu co mamy? Tu jaka piła? Ojejo, weź tę belę. Co on zrobi? Nie! Nie! Stój! A on deski produkuje. O kurde, no nie! Dawaj piłę, tu na pół tniemy. Eee, a nie to. Mm, łapeczka. Kochanieczka. Łociulu, ale on tam deseczków natnie. Dobra, tu sobie może postawimy. Eee, teraz piłę odpalimy. Nie wiem, czy będzie dobre to. Nie to.
Okej, tu pasuje. Tu pasuje. Tu pasuje. I jeszcze dwie potrzebuję, więc tą jeszcze na pół damy. Okej. Jedna tu. Jedna tu. Dobrze, mamy, już to mamy. Mm, używanie piły łańcuch. Teraz mi pokazujecie używanie piły? Powrót do gry. Ty, jakie on krótkie te deseczki pohaśtał. No co za ciul. Dobra, tu jakieś krótkie mamy, ale tu dłuższe teraz potrzebujemy. Dobra, to to drzewo... Dziku! Ej, dziku z plastiku. Tu na krótko, cyk. Machniemy. O, panie! Czy to podniesiemy? Nie, te... Aha, mi się cały czas ten... Nie w tą kółko. Musisz najpierw okorować kłodę. No dobra, ja ją zaraz okoruję. I no czekaj, niech ja tutaj se długości zmajstruję. Dobra, trójeczka i korowanie. Całą od razu? Eee, no całą od razu, dobra. Eee, tylko tak, łapeczka za długie. No dobra, to, że za długie, to ja wiem. Tylko jakie długie ja tu potrzebuję? Hmm, dwójeczka. O kurde. Czekaj, weź no, weź się przez to, w chłopie. Wściekły. Yy, gdzieś dotąd, metr czterdzieści chyba. Chyba metr czterdzieści? Nie. Yy, dwa osiemdziesiąt, jeżeli dobrze. Dobra, spróbujmy. Spróbujmy. Gdzieś dwa osiemdziesiąt. No to gdzieś tu mieć będziemy. Okej, to piłę sobie weźmiemy. Łe, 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 łe. No bo nie ta strona. E, pasuje. No dobra, to ja to kupuję. E, dwójeczka albo inaczej. Weźmy łapeczka. No ja wiem, że za długie, tak. Tylko sobie ustawimy i wtedy piłką polecimy gdzieś tu.
No, nie ta. Pasuje? Pasuje. No. A tu za krótkie. O, tu pasuje. No i elegancko. Łe, to my kolejnych drzew wycinać musimy. Co tu? Radio gra. Na pick-upie nic nie mamy. Tutaj jakieś belki zosta-, O kurde, ale będzie budowania. Ale będzie budowania. Nie! Pick-up. Pick-up, mój kochany. Najpierw musisz, dobra, zara, zara łokoruję. Ty, ty, niech mi tu chłop nie panikuje, tak? Ja ino se ustawię. O, i teraz patrz. Trójeczka, hebeleczka i lecimy do gwizdeczka. O, tak się nawet przesuwać bodajże możemy. O, uno momento i już to mamy. Dalej piłę odpalamy. Mm, teraz, no właśnie. Teraz jest pytanie, ee, ile zrobić będę w stanie? Czekaj. Tu jakieś trzy dwadzieścia. trzy dwadzieścia. To dziś tutaj wyciąć byśmy musieliśmy. Więc piłę wzięliśmy. I zobaczymy. O, pasuje. No i elegancko. Yy, a to? Tu mi przypasuje? No pewnie, że przypasuje. Kurde, to dobrze. To aż tak dokładnie tego robić nie musimy. Fajnie, spoko. Jest i Fidi Flo Maroko. Trójeczka. Od razu dawaj, heblujemy. Dobra. Łapeczka. Ale dupnął tabelka. Łociulu, ale on ją dupnął. sześć procent postępów dopiero budowania? E, dobra, ile teraz tu do drania? E, tutaj raczej byśmy coś zmierzyliśmy. Pod dwójeczką miarę mamy. Zaraz sobie pozmierzamy. trzy czterdzieści. trzy czterdzieści. I tutaj mamy trzy. Okej. E, okej, to najpierw sobie tu machniemy. Na trzy czterdzieści pojedziemy. Ok, dwójeczka. Kolejne trzy czterdzieści zrobić mamy, więc dwójeczka, jedyneczka. I tu jakiś krótki uzyskaliśmy. W sumie y, razem go wziąć mogliśmy. Mm, kurde, co mi znowu? Dobra. Tu pasuje.
Ten... O, tu mi spasował, dobra. A tego krótkiego? Hmm, no nic, tego krótkiego na razie sobie zostawimy. Może go gdzieś później wykorzystamy. No to dalej z drzewem zasuwamy. Mm, a wy dajcie znać w komentarzu. Nie wiem, czy, czy już to mówiłem, bo się na tej grze bardzo skupiłem. Yy, czy my, czy wam się to podobuje? Czy tą gierkę ktoś kupuje? Mm, <clears throat> Dobra, kolejne. Ej, ciulnął tabelka, dobra. E, tutaj, tu mamy w całości, tam mamy w całości i tu mamy dwa razy po krótkości. E, czyli okej, zmierz... O, e, miara jeszcze... Co jest? A czemu ty mi tu majstrujesz? Tu mi zmajstruj od tej belki, o. E, cztery, no na moje takie... Co? No tu cztery sześćdziesiąt, cztery pięćdziesiąt nawet bym powiedział, cztery pięćdziesiąt. E, chyba jakoś tak by to leciało. cztery pięćdziesiąt by się zmajstrowało. Okej, więc jedyneczka i tniemy. Dwójeczka i kolejne cztery pięćdziesiąt. No, mamy. E, więc łapeczkę wybieramy. Nie wiem, czy łapkę... O, ciulnął. Okej, pasuje. I tu też pasuje. Dobra, i tu jeszcze trzy razy. Co za długie, co za długie. Weź mnie tu, chopie, takich rzeczy nie m-, Weź to. Yy, tutaj trzy metry mamy. No okej. Trzy metry, więc kolejne drzewo wycinamy. I za chwilę dalej zasuwamy. Kurde, sześć metrów. sześć metrów chciałem mówić, sześć procent. O, cyk. Mamy yy, dwójeczka. Ile to mówiłem? trzy metry, tak? A cały, cała belka ma no dziewięć metra, czyli akurat z tej belki uzyskamy. Tu trzy metry mamy. Gdzieś tu, e, moment, jedyneczka. Oczywiście klawiszologii jeszcze nauczyć się trochę musimy. Mm, ale na spokojnie z tym tematem polecimy. Co jakiś czas na kanał e, tego typu będzie granie e, i tej gierki przedstawianie. Widzę na spokojnie, taka chilloutowa, mm, zawsze fajnie jest gotowa. E.
Aha, tu teraz za krótki. O, tu pasuje. O kurde. Do tamtego kołka do, do czegoś innego wykorzystuję. No, wskoczysz? O, wskoczył. O, to tu trochę dalej mamy. Mm, okej, czyli ile tutaj potrzebuję? trzy i pół metra. Mhm, mhm. Dobra, kolejne drzewo, kolejne drzewo. Dobrze, że nam za paliwo tu nie liczą. Dobra, od razu na kruciaka. Jest! New skill invisible. Mamy to. I co myśmy dostaliśmy? Szybsze korowanie kłód. Pozwoli na szybsze korowanie kłód. Wymagania, możesz to odblokować. Ok, a tutaj odblokowałem, tak? Przy budowie iglo i tego w Afryce domku glinianego odblokowałem tutaj, że szybciej maszerujemy, szybciej cegły wytwarzamy jakieś tam. E, tutaj ekspert w palmach oczywiście, także kilka już tu rzeczy odblokowałem. Tutaj wy-, wydobywanie właśnie kostek lodu, także już to mamy. Mm, a teraz szybciej okorować niby radę damy. No, może faktycznie by to tak było, żeby się tu spełniło. Dobra, e, pod dwójeczką miara i trzy i pół metra odmierzyć mieliśmy. Ła. Gdzieś tu trzy i pół metra mieliśmy. Okej. Dobra. Pasuje? Pasuje. Ja ten etap kończę. Uff. O, o. O, o. A tu co jest? Jakieś półbloki. Kolejne belki przygotowujesz w ten sam sposób. Ścinasz drzewo, okorowujesz je specjalnym narzędziem, a następnie przycinasz piłą łańcuchową do odpowiedniej długości, pasującej do blueprinta. Podnosisz i montujesz. Okej. Czekaj. Dawaj. Tu coś przypasuje? To nie, to jest za długi, ale ten będzie dobry. Ten powinien być dobry. O, cyk. Tu, tu, tu. Tego gdzie przypasuje? Za krótki. Za krótki. O, tu pasuje. Okej, a tego? Za krótki. Tutaj będzie? Za długi? O nie. Aha, to takie kurde po gitarze latanie. O, wydupcyło.
No dobra. Mm, to go tutaj ustawimy. A tutaj trochę tylko przyciąć musimy. E, okej, to czekaj, jedyneczka, czekaj, jak to idzie. O, przyjmijmy, że ten deseń by to tu leciało. O, samo się tam wpakowało. Ale ty, ja belkę użyłem, a, a tylko pół wstawiłem. No jak to, kurde, tak jest możliwe? Granie. Co tu jest, mój, mój mocium panie? Mm, dobra, jedyneczka i lecimy dalej. trzynaście procent budowania. Hmm. No to na pewno będzie się działo. E, myślę, że by się ten etap pozakończało. Uuu, za długi. No ja wiem, że za długi, ale spokojnie. Tu se do blueprinta dostosujemy i tu go zaraz przytniemy. Pasuje? Pasuje. Tu jeszcze jakiegoś małego. Ciśniemy? Pewnie, że wciśniemy. Tego tu za krótki. Kurde, ten teraz za krótki znowu. O, tutaj spasował. Ok. Nie będę się tym przejmował. Kolejne drzewo. O, o, hmm, o, o, fidi flo. Jakieś tutaj samo zło. Mamy, mamy, już za chwilę zaczynamy. Mm, dobra. No, dawaj. E, dawaj. No, ciulstwo jedno. Czekaj, a, bo tu drabina może mnie blokuje. <clears throat> Uuu, uuu. Okej. Tutaj to przytniemy. Co jest teraz?
E? Co on teraz odwalił? O! E, pasuje, tu pasuje, tu pasuje. O kurde, kolejne drzewo potrzebuję. Mhm, mhm. Kurde, to ty, czy tych drzew nam tu wystarczy? Czy tych drzew nam tu wystarczy? Panie starszy. Patrz, ta drzewo się jeszcze nie przewróciło, a już jest heblowane. Łe, dawaj, dawaj ta kłoda. O ciul. O ciulstwo. No to, że za długi, to ja wiem, ale ja go tu za chwilę poprawię. Czekaj. Niech się tylko tu pobawię, już za chwilę go poprawię. Okej. O. I już to mamy. E, nie to. O, pasuje. I ja to kupuję. Tu jeszcze tu, tu jeszcze tu. Tu jeszcze jedno drzewo ściąć musimy. Kurde, ile lasu wydupcymy. Okej. Okej, dobra. Czy to będzie dobrze grane? Czy to będzie oglądane? Dobra. Tu, tu, tu. Eee, I tu mamy kolejnego skilla. Eee, więc otwieramy i patrzymy, co my tutaj. Automatyczny pomiar kłód. Na chwilę przed pocięciem kłód automatycznie zmierzy wymiary po lewej i prawej stronie. Okej. Mamy to. O, i kolejny jakiś. Co tu jeszcze? Szybsze korowanie pozwoli na szybsze... No przecież... Aha, bo ja tego wtedy nie aktywowałem chyba. Chyba tego nie aktywowałem. Chyba o tym zapomniałem. Wow. Wow. Teraz do góry z supami lecimy. Co my tutaj porobimy? Eee, dobra. I wiecie co? Może to tak zostawimy. dwadzieścia procent tego, tej budowy mamy, więc w tym momencie ją zakończamy. Ja w tym momencie dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne spotkanie, na którym dalej będziemy budowali i dalej będziemy, e, tutaj działali. No, w sumie chyba z pół godziny grania, mm, także myślę, że wystarczy. Myślę, że coraz szybciej działać będziemy i coraz lepiej z budową pójdziemy. Więc do następnego, do usłyszenia, trzymaj się, cześć!